Jakuba Kocjana ze Stowarzyszenia Akcja Demokracja. Bardzo proszę.
Dziękuję pięknie za możliwość zabrania głosu po tak znakomitych gościach. Ja chciałbym powiedzieć po pierwsze też w imieniu obywatelek, obywateli, organizacji pozarządowych. Nikt z nas nie jest w stanie sobie wyobrazić tej presji, tego napięcia, pod którym żyją obecnie sędziowie, sędzie. Ale wszyscy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, o ile lepsze, bezpieczniejsze, bardziej opłacalne, bardziej wygodne byłoby wasze życie, gdybyście się od nas odwrócili, gdybyście nie zostali tarczą dla obywateli i obywatelek. Bo w gruncie rzeczy o to tu chodzi. My, obywatele, obywatelki, bronimy sędziów także dla naszego własnego interesu. Interesu bezpieczeństwa, interesu sprawiedliwych procesów i interesu sprawnie działającej chociaż fragmentu państwa. Przez ten rok wydarzyło się wiele złego, zarówno dla sędziów, dla obywateli, obywatelek. Niektórzy jednak na tym skorzystali. Na pewno ci przestępcy, nie mówiąc już o tych przestępcach pobierających za to pensję, ale ci przestępcy, których procesy są wznawiane, którzy nie są skazywani w wyniku faktycznego paraliżu wymiaru sprawiedliwości w ostatnich latach przez represjonowanie sędziów, przez zawieszanie sędziów, przez co dziesiątki procesów są wznawiane totalnie od nowa. To wszystko są skutki złych zmian, które dotykają nas, obywateli i obywatelek. I broniąc sędziów, bronimy sami siebie. Widząc tutaj tak te światełka, przypominam sobie łańcuchy światła, bo spotkaliśmy się tu wiele razy. W większym i w mniejszym gronie. Pamiętam, jak 4 lata temu po maturze jakoś rozdawałem tutaj świeczki w trakcie wakacji, później w tym zostałem, teraz już kończę po prawie 5 latach studia prawnicze, pisząc właśnie o funkcjonowaniu Izby Dyscyplinarnej między innymi i o orzeczeniach TSUE w sprawie polskich sędziów. I przez ten cały czas wytrwacie i bardzo wam za to dziękujemy. Ale ponadto, korzystając jeszcze z okazji, bo tego też te lata nas nauczyły bardzo dobrze, chciałbym też zaznaczyć w imieniu obywateli, obywatelek, organizacji pozarządowych, że bardzo jasno oczekujemy od polityków, niezależnie od opcji, żeby nie zgadzali się na udawane rozwiązania, na prostą likwidację Izby Dyscyplinarnej, która nic nie zmieni i będzie tylko Wizerunkową zmianą nazwy na potrzeby aktualnych relacji zagranicznych. Nie ma opcji na przywrócenie praworządności bez prawidłowo wybranej Krajowej Rady Sądownictwa i jako obywatele i obywatelki będziemy od polityków tego oczekiwać, każdej opcji, żeby na żaden cyrk polegający tylko na zmianie nazwy Izby się nie zgadzali. Ale nie jest absolutnie tak, i to z całą mocą mogę potwierdzić, że ktokolwiek chce, żeby było tak, jak było, jak próbuje nam się wmawiać. Bo mamy bardzo dużo projektów, pomysłów na zmiany, także w ramach tego sojuszu obywatelsko-sędziowskiego, który w ostatnich latach powstał, w ramach Porozumienia dla Praworządności, ale też w ramach głębokiego przekonania, że wiele rzeczy trzeba zmienić i możemy je zmienić tylko wspólnie. Dziękujemy.